Jeśli potrzebujecie coinsów na paczki, zapraszam na www.futcoins.pl. Link w opisie.
What's up, kosmici, z tej strony KapitanAlien, witam was bardzo ciepło w kolejnym odcinku Road to Division 1. Wiem, że dawno go nie było, ale nie przejmujcie się, w porządku, pomalutku, spokojnie, mam pada, załatwiłem sobie, mogę grać. I to jest mój skład. Jak widzicie, nie ma Messiego, nie ma Bale'a i Totsy Krosa, czy tam Team of the Season, tak, Team of the Season Krosa. Jest to spowodowane pewną rzeczą, którą zobaczycie, mam nadzieję, na moim kanale już niedługo. Tymczasem chciałem wykonać pewną wróżbę. Bo przecież w CS-ie da się otworzyć paczkę, powiedzmy skrzynkę, i jak wyleci jakiś fajny item, no to wiadomo, mecz będzie zapewne wygrany. I chciałem identycznie zrobić w Fifie. Zróbmy sobie wróżbę paczką za 7,5 tysiąca. Jak coś wypadnie fajnego, wiadomo, mam nadzieję, że wygram. I słuchajcie, generalnie ja już nie grałem jakiś czas w Fifę. Ostatni mój mecz był z Jacobem. No ale dobra, jedziemy. I co wypada? 76 Rudy. No jak Rudy mi wypada, to stary, mam tak przewalone, że ja cię kręcę. Pierwsze minuty meczu, ja tutaj sobie przyszykuję moją grę z kontry. I super ofensywny. Super ofensywny to jest coś, co zawsze ustawiam. Na pewno wiecie o tym, już po tak długim czasie oglądania mnie. Dobra, wystawiamy na Suareza. Suarez przepychany. Aha, myślałem, że utrzymam się przy piłce. No niestety tak się nie stało. Chyba bramkarz będzie musiał interweniować. Jest! Pięknie! Brawo! Niesamowity zawodnik, naprawdę spalony. Dobra, nie biegnij, nie biegnij, nie biegnij. Spalony. Spalony, nie biegnij. Wypuszczenie na Suareza. Suarez, tak jest, Suarez, czy pokona bramkarza? Dośrodkowanko. Nie! Nie! Zepsułem 100%, to może z daleka. O Jezuniu, ale się dzieje, ale się dzieje. Dobrze nam się zawodnicy tu w ogóle poruszają po płycie, po murawie, prawda? Boiska. Znaczy po płycie boiska, po murawie. O, dobrze. Próbowałem tutaj z dystansu, strasznie ostatnio próbuję z dystansu, bo tak jak mówię, strzelanie... O, jest! Nie wiem, o co chodzi. Dobrze, ładnie, ładne przejście, ładne przejście, jedno, drugie, ładne przejście, ładne, co on robi, co on robi? Dobra, mamy Neymara, Neymar. Dobrze, że nie straciłem Neymara z pewnego powodu. Naprawdę dobrze, trzeba się cofać. Alba, przepraszam, Alba jest bardzo szybki. O, <laughs> i mamy 1-1, mamy 1-1, kochani. Co się dzieje, ale zostałem rozwalony. Zobaczcie, że jestem na super defensywie, tak? Jestem na super defensywie. A nadal moi zawodnicy lecą do przodu. I na tego młodego tam. Tak jest, na tego młodego. Niech on biega. Niech on pokaże, że ma siły w nogach. On w ogóle swoją drogą ma też... Kurde, patrzcie. Jest! <laughs> Haha! Jest! On ma dobre triki. Ja nie wiem, ile on ma gwiazdek w trikach, ale skubany w sztuczkach. Ale czaruje, no, czaruje. I tutaj sfaulowany... No go nie dotknął nawet, no dobra.
Więc mamy rzut karny. Zobaczymy, czy Neymar pokona Bravo. Widzę, po drugiej stronie również stoi Bravo. Chyba ktoś tu popsuł Matrixa, bo widać podwójnie. No i Neymar. Ojejku, to może być złe. Lewy dolny róg. No dobra. Karny byłby za łatwy. Specjalnie to zrobiłem. Każdy dobrze o tym wie. Isco, Isco, Isco przechodzi. Aj, no nie był faulowany, naprawdę? Jest, ładny odbiór! Isco, ślicznie, stary. <gasps> Co ten Neymar zrobił? W ogóle Neymar coś mi ostatnio świruje. Widzieliście mecz z poszukiwaczem? Przecież tam powinna być bramka jak nic. A Neymar... A to chyba spalony będzie. Zagaduje się. Zagaduje się. Niedobrze. Dzieje się niedobrze. Tak, tak zrobimy. Teraz... O! Chciałem Iniestą tak ładnie tam wejść. Kurde. Nie udało mi się. No nic, dobra. Próbujemy dalej, próbujemy dalej. Zobaczymy, czy następna próba będzie udana. Dawać, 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 powstrzymać go! No nie pozwólcie mu tak rajdować. Co to się dzieje? Dobrze, i widzicie, teraz mam mnóstwo zawodników. Nie, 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 nie! Nie! No bawię się, mam wrażenie, że się bawię. Aj. Po pierwszej połowie mamy wynik 3-1, jest naprawdę ciężko i droga do dywizji pierwszej jest delikatnie oddalona. Zwycięstwo jest oddalone ode mnie, ale o odrobinkę. Zobaczycie teraz, że się postaram. Jest! Pepunio! Tak jest, Pepunio. Tak jest. Gościu bardzo czyta we mnie, jak w otwartej książce normalnie. Jest Pepe, Pepe, świetnie. Ale Pepe! Jak odbierasz to... Mam wrażenie, że komputer nie pomaga mi, że jakieś manualne ustawienia mam. Bo zamiast podawać celnie, to komputer podaje w różne inne miejsca niż ja bym chciał. Ja wiem, że teraz pewnie, o Alien, przegrywasz dlatego tak mówisz. No właśnie nie. Easy! Easy, kochani, słuchajcie, to dla was, to było dla was. Moi kochani. O Jezu, to dla tych, którzy wierzyli we mnie. Zobaczcie, piękne przejście, no Neymar. I pyk, podcięta piłeczka, świetnie, jest jeszcze szansa. Halo? Halo? Błagam, to nie był spalony. Nie! Oddaj piłkę! No jak? No nie, no ej, to absolutnie jest po prostu... To już jest jakaś herezja, ja nie wiem, co tu się dzieje. To jest po prostu już oszustwo. Jest! Jest! Kto to? Nie wiem kto to, ale boję się. No to Modric był. Kurde. Modriciuś, no, kochany ty mój. Modriciuniu, niuniu. Dobra. Kto to jest? Isco. Isco ma petardę w no...
Moi drodzy, kolejny mecz. W poprzednim was zawiodłem, no nie oszukujmy się, zawiodłem absolutnie, ale to się nie powtórzy. Po prostu w poprzednim meczu, jak mogliście zauważyć, ustawiłem sobie ultra atak, co spowodowało, że moja obrona była... No właśnie nie było jej i tu był ten problem. Okej, ładnie, tu wchodzi, świetnie, ten młody się ładnie przepycha i w ogóle jest taki waleczny, szybki i tak dalej. Dobra, jest. Strasznie, naprawdę jestem bardzo zadowolony, że moja obrona dzisiaj tak fajnie gra. Tam na Neymara. O! Okej, mamy faul, bo chciałem dośrodkować i oczywiście piłeczka uciekła. Wow, okej, ale gdzie ten faul? Nie wiem, z jakiej paki on tak daleko. I Modric. A! Chciałem tak odwrócić się Modriciem i od razu sypnąć petardę. No nie wykonałem tego odpowiednio dobrze. Pepe co zrobi? Pepe wypuści pięknie na Suareza i Suarez to wykończy finezyjnym. Oh, yes! Mówiłem, mówiłem, mówiłem. Tak, mówiłem, że w tym meczu sobie poradzę. Ty głupi człowieku. Dobra, spadamy stąd, spadamy! Uciekamy z pola karnego. Dobra, lecimy, lecimy, jest sprint, jest sprint, jest sprint. Młody, dawaj, młody, młody, młody. Dobra, nie ma młodego, ale tu są chłopaki nasze. Za późno czekałem z decyzją. O, przepychaj go! Dobrze, zabij go! Leżeć, gleba, gleba! Ej, to nie było na czerwoną! Ale brama, ale brama, ale brama. Ja cię kręcę. Walcottem. No biegaj, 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 Neymar! Kurde, Neymar jest zbyt wolny, on nie wie, że musi wybiec tam. Dobra, jest trzech obrońców. Dobra, jest, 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 jest. Nie! Dobra, przycięło grę przy okazji trochę. Ja wiem, teraz będziecie mówić, o, Alien People, przycina ci grę, no ale przycięło. Na chwilę obecną, no jest 2-1 dla przeciwnika i to wcale mnie nie cieszy. Absolutnie ani trochę. Dobra, dośrodkowanie będzie próbował gościu. Nie będzie miał okazji. Świetnie. No i teraz nasi chłopcy, radarowcy, niech tu zataraniają. Dobrze, dobrze. On ma pace'a, on ma pace'a, on niech leci. Na Neymara, pięknie. O Jezu, trochę za mocno. No i ten... Aj, widzicie, to była moja wina, ewidentnie i to oczywiste jest. Ale jest! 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 Tak jest! Warto robić triki w polu karnym. Warto robić triki, bo to czasami ratuje życie. No przepraszam, niekiedy nie można przecież strzelić normalnie. Zdarza się, zdarza się. Najlepszym się zdarza. O Jezuniu, o Jezuniu, o Jezuniu, wejdzie, wejdzie.
Dlaczego tak zacina? I dlaczego mu nad głową przeleciało? Ja cię kręcę, dobra, jest 2-2. Ośmieszyłem bramkarza mu, dosłownie. Jak to wpadnie, to przysięgam. Kurde, kończę z YouTube'em normalnie. Nie, bo nie. Lepiej tak nie mówić, bo zazwyczaj w takich momentach właśnie wpadają te bramki. Dawaj, Pepe! O, ludzie, moje serce, zawał. O, zawał. Okej, moi kochani, a więc kolejny mecz, tym razem remis. Coś czuję, że czeka mnie spadek do dywizji trzeciej, ale nie przejmujcie się, to jest tylko spowodowane tym, że no muszę się rozegrać. Jak widzieliście, pierwszy mecz przegrana, drugi mecz remis, no to kolejny mecz na pewno już będzie zwycięstwo i mam nadzieję, że następne po tych meczach spotkania będą również dla mnie jak najbardziej zwycięskie. Ja się teraz z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, trzymajcie się i do następnego.